To jest perła w koronie i muzeów na wolnym powietrzu, i muzeów w Polsce w ogóle. To jest sześćdziesiąt lat ciężkiej pracy. Finiszuje dyrektor Jarek Gałęza, ale wcześniej było czterech dyrektorów i oni, oni stworzyli tutaj taki raj kulturowy.
Sześć dziesięcioleci, krótko mówiąc, pracy ciężkiej i takiej no, y, za, mocno zaangażowanej przez wszystkich pracowników, przez poprzednich dyrektorów tego muzeum, które, którzy kształtowali jak gdyby obecny kształt i y, tutaj trzeba y, myśleć o jubileuszu, trzeba myśleć przede wszystkim o naszych poprzednikach, a także o y, obecnym, obecnych pracownikach muzeum, którzy dokładają sił, aby nasza działalność spotkała się ze zrozumieniem, zainteresowaniem i żeby skutkowała jeszcze lepszym poznaniem kultury ludowej Śląska Opolskiego.
Nie ma historii bez muzyki. Jakby nie patrzeć na, na całym świecie, jeśli chodzi o Muzeum Wsi Opolskiej, jest to szczególne miejsce dla nas, dla zespołu, ponieważ jest to najwłaściwsze miejsce, żeby właśnie wykonywać pieśni ludowe. Tutaj w otoczeniu e, chat starych, w tym pięknym krajobrazie, te pieśni najpiękniej wybrzmiewają.
No, zaczęło się przede wszystkim od kroszonki. Kroszonka to jest taki, taki nasz piękny wyrób ludowy, opolski. I w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, w czasie jednego konkursu ustaliliśmy właśnie taka komisja, która oceniała te kroszonki, żeby utrwalić to wzornictwo. No i to wtedy się udało, że się przeniosło to wzornictwo na porcelię, to później na porcelanę, ale to było takie wzornictwo prawdziwe, adaptacja kroszonki.
Dorobek pracy jest chyba olbrzymi za czterdzieści pięć lat pracy twórczej. W Cepelii były to ewidencjonowane pozycje, natomiast w tej chwili można je zliczyć na podstawie umów o dzieło i umów zleceń.
Cały czas rozwijamy jak gdyby ten obszar infrastruktury w samym Muzeum Wsi Opolskiej i cały czas myślimy o kolejnych przedsięwzięciach infrastrukturalnych, bo to, co wczoraj też mówiłem, to jest fundament i baza do tego, żeby rozwijały się kolejne przedsięwzięcia, nawet o tym charakterze takim partycypacyjnym. Więc zawsze, zawsze dyrektor każdej instytucji kultury w województwie opolskim może liczyć na wsparcie infrastrukturalne, może liczyć na to, że będziemy mieli w budżecie pieniądze na wkłady własne do każdego projektu, o który się będą starać. No i oczywiście chcemy również, żeby rozwijali się pod względem oferty.
To jest kawał czasu, ale nie tylko przez pryzmat błynących lat, ale rzeczy, które to muzeum wniosło do kultury, tradycji, ale też dziedzictwa tej śląskiej ziemi. Pamiętajmy, że to muzeum to nie tylko budynki, ale to przede wszystkim ludzie, to dyrektor ze swoimi pracownikami, którzy tworzą tą wspaniałą aurę, ale też jest taką swoistą mekką niematerialnego dziedzictwa kulturowego, bo Czy to kroszonki, czy to wodzenie niedźwiedzia nie byłyby, nie zostałyby wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa właśnie gdyby nie pracownicy pasjonaci w Muzeum Wsi Opolskiej.
Teraz nasze muzeum jakby nową jakość zyskuje i znowu ten powrót do tradycji, do tych źródeł jest jakby w modzie, można powiedzieć.
Cieszę się, że takie muzeum jest, bo wbrew pozorom nie ma zbyt wielu e, tego typu aktywności w, w całej Polsce. Honorujemy tymczasem historię tej ziemi. Jest e, sporo miejsca na promocję folkloru, przypominanie historii, więc, więc jest to miejsce, z którego możemy być dumni.
Ja mam szczególny sentyment do tego miejsca, dlatego że jestem pegerowskim dzieckiem, wychowanym w klimatach wiejskich na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych i pamiętam sporo urządzeń i sprzętu, które się tam znajduje. No dzisiaj to są artefakty tak zwane, które jeszcze były w powszechnym użytku, użyciu. Także darzę wielkim sentymentem to miejsce i miałem przyjemność robić jakieś wystawy okolicznościowe w współpracy z muzeum, spektakl teatralny Pastorałki, który no, wielokrotnie był też emitowany w telewizji. Także mam jak najmilsze wspomnienia.